Mordziu, dzisiaj wjeżdżamy tak. Rozbijamy tak zwaną pierś z kurczaka, mordziu. Dobra, mordo, patrz, co się dzieje. Są rozbite? Są rozbite. Teraz, mordziu, jedziemy z pieczarką. Z pieczarką, zaraz zobaczysz, co to będzie. Dobra, mięczko zmasterowane, ląduje na chwilę w lodówce. Chyba, mordziu, wiesz już, co to będzie. To będzie, mordziu, rolada. Rolada. Zawijamy teraz tą roladkę, o, zobacz, w ten sposób. No i dobra, mam jedną roladkę, drugą roladkę i jadę z tym na patelnię. No i dobra, mordziu, roladki wylądowały na patelni. Dobra, mordziu, zobacz, jedna roladka, druga roladka, ładnie się już przyzłociły. No i mamy to, mordko, jest roladka, do tego ryżyk i sałatunia elegancka.